Starszyźnie gwareckiej z nazwiska.
Żał.
Skąd rodem?
Dolny Śląsk.
Skacz! Jaki stan twój?
Kawaler.
O! Lis chyba nie wie, na jaki jest tutaj, w jakiej intencji tutaj przyszedł. Niech się jeszcze raz zamelduje i poprawi. Takoż do gór, górnictwa naszego chce wstąpić, a nie śluby mał, małżeńskie tutaj odprawiać. I jeszcze raz niech. Imię niech się przedstawi z nazwiska.
Żał.
Skąd rodem?
Dolny Śląsk.
Skacz! Jaki stan twój?
Górniczy.
Zapraszam. Takoż na belce niech się zamelduje ostatni list. I niech się przedstawi naszej starszyźnie gwareckiej z nazwiska.
Królewów.
Skąd rodem?
Dolny Śląsk.
Skacz! Jaki stan twój?
Górniczy.
Gwarkowie, starszyzno gwarecka.